Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj krótki film o potęgowaniu liczb dwucyfrowych w taki śmieszny sposób. Do potęgowania z reguły używacie kalkulatora, no ale czasami kalkulatora nie ma, zatnie się. Jeśli mamy podnieść do kwadratu 25 bez kalkulatora, no to raczej mnożymy pisemnie sobie, albo pamiętamy, że 25 do kwadratu to jest 625. No ale ja tutaj w taki sposób przypomnę, 25 do kwadratu możemy zapisać, że to jest 25 razy 25. I teraz 25 przedstawię na dwa sposoby. Raz wpiszę 30 minus 5, a drugi raz 25 plus 5. To jest 25, nie 25, tylko 20 plus 5. 20 plus 5 to też jest 25. No i teraz się mnoży 30 razy 20, 30 razy 20 plus 5 do kwadratu. To jest 600 plus 25, czyli 625. Czyli zapisuję potęgę jako to samo razy to samo i te dwie 25. Raz wpisuję 30 minus 5, a raz 20 plus 5. I mnożę 30 razy 20 i dodaję to 5 do kwadratu. <clears throat> Dlaczego tak jest? Jak sobie wezmę jakąś liczbę do kwadratu, zapiszę, że to jest c razy c i tę liczbę przedstawię raz jako x minus to samo jakieś tam a i to c zapiszę jako y i dodać a. Czyli to c raz zapiszę jako x minus a, drugi raz jako y plus a, ale tak, że x minus a to jest y plus a. To jak y przeniosę na lewą, to będzie x minus y, a było na prawej i plus a to jest 2a. No i podłożę sobie za c raz x minus a, a raz y dodać a. No i teraz mnożę każdy z każdym, x razy y, x razy a, czyli ax minus ay i minus a razy a, czyli minus a do kwadratu.
X, Y przepiszemy, a z tego wyłączymy a przed nawias. A przed nawias w nawiasie x minus y. I dopisujemy minus a kwadrat. Czyli x, y jeszcze raz przepiszę. Natomiast x minus y to jest 2a. Czyli mam a zamiast x minus y razy 2a. No i ostatecznie mam x, y. Znaczy jeszcze tu pomnożę a kwadrat, czyli 2a kwadrat minus a kwadrat. I to już na końcu będzie xy i minus, czyli plus a kwadrat. I to jest wynik tego mnożenia. Czyli liczba c do kwadratu, jak przedstawię jako <clears throat> coś minus a i coś innego i plus a, to jest od razu x razy y i dodaję to a do kwadratu. I tak tutaj zrobiłem 30 razy 20 i plus 5 do kwadratu. <clears throat> Dajmy sobie jakiś inny przykładzik. Na przykład 31 do kwadratu. Napiszę 30 plus 1 albo 32 minus 1. Czyli mam 31 i razy 31. No i zgodnie z tym wzorkiem mnożę 30 razy 32 i dodaję tę jedyneczkę do kwadratu. To jest 960 i dodać 1, czyli 961. Ach, może jeszcze z 40. 43 do kwadratu. To jest 43 razy 43. I zamiast 43 dam 40 plus 3. A żeby odjąć, to muszę mieć 46 minus 3. Czyli jest 43 i 43, trójeczka, trójeczka. Więc mnożymy 46 razy 40 i dodajemy trójeczkę do kwadratu. 160, 184 i 0 i dodać 9, to jest 1849. Zawsze dobrze mieć kalkulator, ale różnie to bywa. Nie wiem, czy takie coś zapamiętacie, czy warto, no ale coś takiego dzisiaj pokazałem. Bywajcie i do następnego zobaczenia.